O, mam coś twardego. Wyciągniemy. Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym unboxingu paczki od widza. Słuchajcie, zazwyczaj na pocztę chodzę w środę, w tym tygodniu było inaczej, poszłam we wtorek. Biorąc pod uwagę to, że odbierałam dwie paczki w piątek, myślałam, że tak, no, może jedna będzie. Jak zwykle, no, zaskoczyliście mnie. Miło mnie zaskoczyliście, ja wiecie, że jestem... No kto by się nie jarał, jak dostaje prezent? No sorry, no nie będę mówiła, że się nie jaram, że mnie to nie rusza, bo się jaram, bo to jest fajne, jeżeli ktoś coś dla kogoś robi, tak? Na zasadzie, nie wiem, pisze list, coś rysuje, coś, nie wiem, wysyła jakąś książką, się dzieli, dzieli się jakimiś innymi rzeczami. Czymś, tak wiecie, to jest po prostu fajne. Miłe, także nie ukrywam, że jestem standardowo podjarana i oczywiście obiad mi stygnie, a ja zamiast jeść obiad robię unboxing, no bo kurde, wiecie jak to jest, jak paczki leżą pod choinką, nie? Ja to niejednokrotnie właśnie przyrównywałam do świąt, ale tak to będzie najprościej zobrazować. Paczki leżą pod choinką, a wy ich teoretycznie nie możecie ruszyć i człowieka targa, a ja mogę je ruszyć, więc je ruszam. Ale słuchajcie, dostaję już od was zdjęcia na Instagramie, na Twitterku, że dochodzą wam ode mnie autografy. Jeżeli macie ochotę podzielić się fotką, czy też jak niektórzy robią selfie z kiną, czyli robią sobie zdjęcie z moim zdjęciem, a niektórzy po prostu robią zdjęcie autografu. Jeżeli macie ochotę, to możemy zrobić dodatkowy album na Facebooku, tak jak jest tam idą zdjęcia, które mi wysyłacie w prywatnych wiadomościach z koszulkami, które kupiliście z mojego kapsela. To można by coś takiego było zrobić z autografami, tylko no jeżeli macie ochotę, to wyślijcie mi zdjęcie z autografem. Najlepiej w prywatnej wiadomości na Facebooku <coughs> i z dopiskiem, że mogę wrzucić, tak? Bo tak to zawsze się dopytuję, bo nie chciałam, żeby było, że wrzucę czyjeś zdjęcie i nagle będzie, ale ja wysłałem tylko tobie. Chociaż taka sytuacja się jeszcze nie zdarzyła, ale wiecie, wolę się zabezpieczać w ten sposób. Dobra. Biorę pierwszą paczkę z brzegu. Już widzę, że jest książka. Jezus Maria, kiedy ja to wszystko przeczytam? Ewangelia krwi. Jamiego Rollingsa i Rebeki Cantrill. Dobra. Diabelnie dobrze napisana. Grzechem byłoby jej nie przeczytać. Tajemnica, która zmrozi krew w żyłach. Zaginiona księga, której otwarcie może na zawsze zmienić losy świata. Starożytne stowarzyszenie wampirów. O, już mi się będzie podobać. <laughs> <laughs> Niewiele trzeba. Starożytne Stowarzyszenie Wampirów. O. Na usługach Kościoła pomaga w odnalezieniu legendarnego zwoju spisanego przez Chrystusa jego własną krwią. Tajemnicza księga jest obiektem pożądania także przedwiecznej sekty kierowanej przez geniusza zbrodni o niepohamowanej ambicji. Trójka bohaterów musi podążyć śladem prowadzącym 1000 lat w przeszłość, do czasów, kiedy zapomniane przez Boga bestie czyhały w cieniu światła, aż do chwili, gdy Chrystus złożył im pewną kuszącą ofertę. Pakt zbawienia dla tych, którzy byli potępieni na wieki. Doskonała literatura przygodowa, która łączy szalone tempo Indiany Jonesa z klimatem znanym z kodu Leonarda da Vinci. Lubię to. To był mój ten. <laughs> Rollins i Cantrill to pisarski duet <coughs> obdarzony jakąś wyższą mocą. Ewangelia Krwi jest thrillerem o zaskakującej złożoności, tak perfekcyjnej jak łyk szlachetnego czerwonego wina. Wow. Wow. Kinuś ofiarowuje Ci jedną z moich najulubieńszych książek z tą myślą, że i Ciebie ona zainteresuje i się spodoba. Twój fan od książek Łukasz! Łukasz, słuchajcie, Łukasz jest mistrzem, jeżeli tylko nie mogę znaleźć jakiejś książki w formie, w sensie elektronicznej, to Łukasz zawsze mi znajdzie. Łukaszu, dziękuję. Na pewno sobie chętnie przeczytam, bo zapowiada się miodnie. <gasps> Fanarta dostałam! Wiem, że ja zazwyczaj w rozpuszczonych teraz ten. I koperta na autograf zaadresowana z naklejonym znaczkiem. Łukaszu, ty wiesz, jak zrobić mi... Dobra, nieważne, nie powiem tego na głos, ale no. No, jedźmy dalej. <laughs> Zanim się pogrążę. Tym razem od Agnieszki. Tu otwórz ostrożnie. Okej. <laughs> Ze strzałeczką narysowaną. Nawet mi się całość udało otworzyć ostrożnie. Mam nadzieję, że jesteś ze mnie dumna, Agnieszko. Tym razem wyciągam wszystko i staram się patrzeć po numerkach, żeby później znowu nie było, że zacznę od ostatniego, jeszcze przeczytam sobie coś, czego miałam nie czytać, bo <coughs> nie doczytałam, a później cięcie za cięciem. 1. Hej, mam na imię Agnieszka i mam 12 lat. Nie pamiętam, odkąd cię oglądam. Piszę ołówkiem, jak mogłaś zauważyć. Zauważyłam. <laughs> Bo zapewne będę robić wiele błędów. A co do tego, co jest slash będzie w liście. Ten list, rysunek wybrałam dla ciebie z regulaminu.
Bo ładniej, łatwiej narysować. Koperta na autograf, trochę moich oszczędności. Tu mogło być coś, ale nic nie wymyśliłam. Niespodzianka. Pytanie, czy ładnie piszę? W sensie, że ja. <laughs> To źle zabrzmi, ale... <clears throat> Znaczy powiem ci tak, piszesz czytelnie, jak jeszcze jak na ołówek, to jest spoko. Czy będziesz jeszcze nagrywać coś z Huśkiem? Możliwe, że będę. O co chodzi z Marylką? Słuchajcie, ja wam kiedyś obiecałam, że na 500 tysięcy widzów przebiorę się na Marylkę. Część jeszcze twierdzi, że mam śpiewać, natomiast tego nie potwierdzam. Natomiast nagram teledysk do Marylki. Proszę o odpowiedź na pytania, może na nagraniu, proszę bardzo. Pozdrowienia od Agi. Dziękuję, Agnieszko, za pozdrowienia. Czekajcie, tę kopertę sobie odłożę. No koperta normalna, no z kwiatuszkiem. Uuu, hajsy, hajsy, hajsy. Będzie na dziwki i koks. Tu mam jedna kartka, jeden autograf. Jeszcze pewnie tak ci zdjęcie dorzucę. A co, cierp, będziesz oglądać mój ryj codzienny. Hajsy z YouTube. Plus na piwko. Jakie zaklejone. Otwierać ostrożnie. O Boże. Agnieszka, masz bardzo duże wymagania. Kina i otwierać ostrożnie, to tak się trochę, tak powiem, nie zgadza z moją ideologią. <laughs> Tudzież z moim skillem na otwieranie. Ale czekajcie. Przezorny zawsze zabezpieczony. Tam, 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 tam. Włóż ty w mordę, dziewczyno, żeś to zakleiła. Zaraz się okaże, tam 300 w środku, ja je przecięłam. Na bank tak będzie, na bank. Nie, ale jakby mi ktoś taki numer odwalił, to jestem na 100% pewna, żebym coś takiego zrobiła właśnie ze względu na mojego skilla i na moje szczęście. Ech. Jezusicku. Dziewczyno, jak ty to kurwa zrobiłaś? Jak ja mam to otworzyć?
W mordę kłupana. Jeszcze jedna. Nie, to jest, słuchajcie, zaklejone taśmą, której się nie da oderwać. Ja to chyba jednak zaraz będę otwierać poza nagraniem, bo... No, wiecie co, tak zrobimy, także widzimy się za momencik. Dobra, słuchajcie, udało mi się dorwać. Hajsy są mniejsze. Uwielbiam moje krzesło. Myślę, że spokojnie na wieśka uzbieram, także Wiedźminie 3, szykuj się, nadchodzę. Z tamtych takich zaklejonych kartką. Widzę, że dzisiaj te nożyczki bardzo przydatne. Rzeczywiście są tiktaki. Te w wersji tej, wiecie, minimków, coś tam. Dostałam też i Twistera. A ta kartka, żeby kolor się nie odbił. Ale rzeczywiście jestem ja z hitboxa. No, <laughs> najlepszy dopisek. To miał być fioletowy, ale nie mam fioletowej kredki. <laughs> Dzięki, dzięki, dzięki. Nie no, wiadomo, że jak się nie ma fioletowej kredki, to wszystko można wybaczyć. A dalej mamy paczuszkę od Kuby. Jezu, jakie ładne wy mi dzisiaj te koperty szykujecie na autograf. Podpisane z naklejonym znaczkiem. Tu widzę, że mam pytania, na które zaraz mam nadzieję, że będę mogła odpowiedzieć. Ale zacznijmy od listu. Droga Kino, prawdopodobnie jestem wyjątkiem, gdyż piszę do ciebie już po raz drugi. O proszę. Kojarzysz mnie pewnie z tego, że iż to dzięki mnie przeczytałaś jutro. A, no tak, kojarzę, kojarzę. Dziś chciałem podarować ci zniż ten dziennik wszędzie, lecz kilka minut po kupieniu <laughs> zobaczyłem na Instagramie, że właśnie go kupiłaś. Przepraszam, zachowałam się jak gówniarz. Walić, będzie dla mnie. Bardzo dobre podejście. Jako już od kilku miesięcy jestem zaciekłym kolekcjonerem autografów. Podpis Basiury także w moim posiadaniu. Uuuu. Nawet Kropa jest z ciebie dumna. <laughs> A zobaczyłem, że masz wywołane zdjęcia, postanowiłem wysłać do ciebie prośbę o autograf na zdjęcie, gdyż autograf mojej ulubionej youtuberki będzie dla mnie bardzo cenny. Do listu dołączam coś słodkiego skreślone z dopiskiem zamknęli mi sklep. <laughs> I kilka pytań do ciebie, na które prosiłbym o odpowiedź. Czekam na milion subów, pozdrawiam, Kuba. Jakie książki lubię najbardziej? Głównie thrillery, horrory, czasami też coś związanego z erotykami. Czy ja to mogę? Mam nadzieję, że on się nie obrazi, jak ja to rozpakuję. Może się nawet przy tym nie zabiję. Kropa! Siostrzenica używa planu? Szczerze nie wiem, ale myślę, że tak, bo była podjarana. Czy planujesz kiedyś większe zmiany na kanale? Na razie nie. Często się wzruszasz podczas czytania. Ja się ogólnie często wzruszam i przy czytaniu książek, i przy oglądaniu filmów. Ja potrafię ryczeć na naprawdę dziwnych momentach. I czy miałam kiedyś chęć emigrować? Szczerze chęć emigrować mam do tej pory, ale, że tak powiem, mieszkanie mam tutaj, więc siedzę na tyłku. Także Kuba jak najbardziej autograf w wersji, autograf numer 2 w wersji ze zdjęciem spokojnie dostaniesz. Dobra, czas na paczuszkę od Dawida. Czy w sumie liścik. W sumie dla mnie wszystko jest paczką, co nie jest wielkością standardowego listu. Czekaj, co on ci tu robi? Mały burdello. Kartka zaadresowana, kolejny, z od razu przyklejonym znaczkiem. No po prostu... Ach, serce mi dzisiaj rośnie. Zaczniemy od listu, bo rozumiem, że to jest number one. Obklejone tymi lilijkami, tymi harcerskimi. Awekina mam na imię Dawid, mam 14 lat. Mieszkam na Zadupiu. <laughs> Standardowo nie umiem pisać listów. Naprawdę, jesteś prawie pierwszy. Oglądam cię od 3,5 lat. 3,5 roku. Ale dobra. Wyczekuję każdego twojego filmu i live'a. Gdy cię oglądam i mama wbija mi do pokoju, to się mnie pyta, co ty się tak szczerzysz do tego monitora. Życzę ci, sami sobie przeczytajcie, ile subskrypcji.
I czekam na Marylkę. PS, przepraszam, że napisałem tak krótki list, no ale po prostu jesteś zajebista. PS, PPS, <laughs> tak możesz wszystko przeczytać na nagraniu. <laughs> To tak, jak coś to możesz na początku. PPP S, mam nadzieję, że list doszedł. PPPPPS, mam nadzieję, że się załapię na autografy z twoim zdjęciem. Załapałeś się. Widzę, że hajsy z YouTube'a. O, centy! Normalnie wychodzimy ze złotówek, załapujemy się na centy. Tych centów to jest chyba więcej. Kurwa, będę szaleć. Mam cent i 2 grosze. Idę na dziwki, co się będę. Co ja się będę... What the fuck? Nie wiem, kim jest ten ziomek, ale mam nadzieję, że chodziło ci o niego, a nie o... To się szybko spali. Kolejne hajsy z YouTube'a, tym razem dolary. A co się będę... Ruchana! Ruchana i Eminem. <laughs> Lubię jedno i drugie, także to może zostać. Bieber najprawdopodobniej spłonie. Umrze śmiercią tragiczną. <laughs> Proszę bardzo, ja i młocia. <laughs> Magda, gdzie kurwa lodówka? Nie wiem. <laughs> Wasze fanarty są zawsze rozbrajające. Gratuluję 69 tysięcy subskrypcji, już jest 70. Z haczkiem. Dziękuję. Dobra, słuchajcie, myślę, że to tyle na dzisiaj. Resztę sobie zostawimy na kolejny unboxing, który standardowo w czwartek. Także cóż, to tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, kina, trzymajcie się i cześć!